Witam w kolejnym filmie. Moje serduszko pod wasze serduszka. Tytuł filmu: Dlaczego ludzie boją się śmierci? Aby ten film zrozumieć, należy oglądnąć poprzedni film o opiekunach. Tam dokładnie powiedziałem, jaka jest droga ludzi do tak zwanego piekła, do tak zwanych podczepień. Jaką rolę w tym wszystkim odgrywają nasi opiekunowie. I tamten film kończy się właśnie wprowadzeniem do tego filmu. Dlaczego ludzie boją się śmierci?
Kochani, jeżeli chcecie obejrzeć ten film w całości, to zapraszam na naszą platformę aronhome.pl. Tam te filmy będą w całości. Tu na YouTubie będzie tylko zapowiedź. Koszt abonamentu miesięcznego to 10 zł plus VAT. Nie trzeba być, powiedzmy, uczestnikiem w naszym portalu społecznościowym. Można zalogować się w cudzysłowie incognito, czyli po prostu być zalogowanym i korzystać ze wszystkich możliwości, jakie daje platforma darmowych medytacji, nowych kursów i właśnie uczestnictwa w czatach na żywo, we wspólnych medytacjach, we wspólnym uzdrawianiu, które się pojawi i oczywiście mieć dostęp do najnowszych filmów, które będę kręcił. Wszystkich serdecznie zapraszam. Dalsza część tego filmu na naszej platformie aronhome.pl. Do usłyszenia na platformie.